O kurwa. Kurwa. Się wydarzy, to dzisiaj będzie odcinek. Ale nie wiem, czy się wydarzy. Aktualnie jedziemy. O Boże. O Boże, tam coś leży. O kurwa. O! O kurwa. O! Ale sztuczka. Jest trochę za śliska trawa, żeby tam skakać, ale nic mi nie jest. Kolejna gleba do kompilacji pod koniec roku. W sensie tak totalnie pod koniec roku, pewnie gdzieś pod koniec grudnia w ogóle. Bo zamierzam zrobić kompilację ze wszystkimi glebami z tego roku i opisać mniej więcej, co się działo. I podsumowanie tego roku zrobić, bo już się sezon kończy. Kurwa! Ała! Moja piszczel! Bolesna, kurwa. Mam złe wspomnienia z tym miejscem. Wpadłem do bowla raz. Ło! Dobra, teraz się uda, ja w to, ja w to wierzę. Udało się. Powiedzmy, ale się udało. Dobra. Kurwa.
No nie wiem, czy takie coś.
<laughs> Za mała prędkość. Sorry, że wyszedł taki krótki i dość nudny odcinek, ale przynajmniej w weekend pojedziemy na single, więc może jakiś filmik się pojawi.